Starostwo Powiatowe w Puławach już po raz piąty organizuje Powiatowy Dzień Wolontariatu. Jest to okazja do nagrodzenia osób najmocniej zaangażowanych z naszego regionu w bezinteresowną pomoc innym.
Piątego grudnia o godzinie szesnastej w sali pompejańskiej Starostwa Powiatowego w Puławach odbędzie się uroczysta gala Wolontariusz Roku Powiatu Puławskiego. Już po raz piąty spotkamy się, aby uhonorować, podziękować, wręczyć nagrody wszystkim osobom, które wykazały się dobrą wolą, sercem, zaangażowaniem w pracy dla innych osób, czyli, czyli zaangażowały się w szeroko pojęty wolontariat. W tym roku przyznamy siedemnaście statuetek dla osób indywidualnych, piętnaście statuetek przyznamy organizacjom pozarządowym, które działają w sferze wolontariatu, ale też w tym roku damy dziewięć podziękowań dla osób, które zaangażowały się w działalność wolontariacką. Co przygotujemy tego dnia? Na uroczystej gali oprócz wręczenia okolicznościowych statuetek, dyplomów, podziękowań, przygotowaliśmy również część artystyczną. Wystąpi Grzegorz Joński oraz zespół Ken Singers z Liceum imienia Komisji Edukacji Narodowej w Puławach. I tym razem również pokazy zaprezentuje młodzieżowa drużyna pożarnicza z O S P w Oblasach, ponieważ wiemy doskonale, że strażacy, ochotnicy mocno angażują się w działalność wolontariacką, a przecież młodzieżowe drużyny pożarnicze to ten wstęp do potem służby pożarniczej jako dorośli. Tam właśnie pierwsze kroki stawiają, stawia młodzież w dziedzinie wolontariatu.
Powiatowy Dzień Wolontariatu odbędzie się we wtorek piątego grudnia o godzinie szesnastej.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?